Działamy zgodnie z obiektywną prawdą. Natomiast kiedy nie
Witamy Państwa ponownie. Kontynuujemy naszą analizę debaty, czy wiara w Boga jest racjonalna. Dzisiaj znowu zaczniemy od paru kwestii związanych z założeniami światopoglądowymi. Zacznijmy od pewnego zarzutu, który otrzymałem, jakobym domagał się niemożliwego warunku doprowadzenia do tego, że mamy żyć z pewną wiedzą. Obejrzyjmy ten zarzut.
Nikt nie funkcjonuje na takiej zasadzie, której żąda Stanisław. Ja muszę mieć logiczną pewność, że to, co myślę, że to, co robię, że to, co działam, to, co poznaję, jest na pewno z pewnością prawdziwe. Nikt z nas tak nie działa, nikt z nas tak nie funkcjonuje.
No, można by powiedzieć, że jest to argument słomianej kukły, czyli atak na słomianą kukłę, czy na chochoła, tak się czasem mówi, dlatego że nigdzie nie wymagałem, żeby mój oponent miał absolutną pewność co do każdego szczegółu jego światopoglądu. To, o czym mówiłem, wymagałem absolutnego fundamentu dla całego światopoglądu, dla wszystkich rzeczy, które mówi. A to nie przekłada się, że to jest od razu wymóg, żeby każdy człowiek żył ze stuprocentową pewnością względem każdego szczegółu jego świata.
No, oczywiście tak, rzeczywiście tak się nie da żyć, żeby mieć taką absolutną pewność każdego szczegółu. Natomiast Karol nie ma też racji, że my nie potrzebujemy pewności. Mamy dozę niepewności oczywiście, ale żeby cokolwiek zmieniać, tak jak tutaj Karol mówił, że sprawdzamy coś, potem robimy coś innego, to my musimy mieć pewność co do wielu podstawowych rzeczy. Chociażby co do tego, że istniejemy, że świat realny istnieje, że zmysły dostarczają nam prawdziwego oglądu rzeczywistości tego świata i że nasz umysł to przetwarza na tyle dobrze, że dostajemy dobre wyniki. Oczywiście najczęściej nie poddajemy tego refleksji, ale wewnętrznie jesteśmy przekonani, że tak właśnie jest, więc my mamy tą pewność. Bo żeby podjąć jakieś decyzje, bo podejmujemy decyzję, musimy wiedzieć, że żyjemy w realnym świecie, że to nie jest fikcja. Mamy pewność, mamy przekonanie, że ten świat jest realny po prostu.
Natomiast jaka jest sytuacja osoby, która nie ma tego absolutnego fundamentu światopoglądowego? To nie jest to, że ona nie ma stuprocentowej pewności. On nie może być pewny w stopniu 0,00001, czy cokolwiek jest prawdą.
Dlatego, że bez tego absolutnego fundamentu on nie ma żadnych ram, w których może to ocenić. On może być w Matrixie, on może być symulacją komputerową. Natomiast mając ten absolutny fundament, ja nie muszę mieć stuprocentowej pewności co do tego, czy ten most się nie zarwie, czy no powiedzmy ten na przykład sprzęt nie zawiedzie. To jest już rzecz drugorzędna, to jest kwestia szczegółów. Natomiast najistotniejsze i to, czego się domagałem, to jest kwestia istnienia absolutnego fundamentu dla światopoglądu.
Tak, i tutaj jeśli chodzi o te fundamenty, no to kiedy na przykład jedziemy samochodem, to my nie musimy wiedzieć dokładnie, z jaką prędkością jedziemy, czy to jest 100 km na godzinę, czy 101 km na godzinę, ale musimy wiedzieć, że my, jako my, jedziemy w samochodzie, a nie na przykład śpimy w swoim łóżku, czy nie wiem, jemy obiad w jakiejś restauracji. Dlatego, że bez tej pewności my nie możemy prawidłowo zareagować na warunki, które są na drodze. Więc chodzi o to, że musimy mieć fundamentalną pewność. Oczywiście ona jest niereflektowana, nie jest czasami uświadomiona, najczęściej nie jest, ona jest tylko przyjmowana, ale musimy mieć tą pewność, że tak właśnie ta sytuacja wygląda, gdzie jesteśmy. Natomiast co do szczegółów, rzeczywiście nie mamy pewności, bo my nie wiemy, co będzie za chwilę, ale mamy pewność tych fundamentów. Natomiast to, o co chodzi w ogóle w całej tej debacie czy dyskusji o pewności, to chodzi o pewne połączenie. Połączenie przekonania co do realności istnienia świata. I takie przekonanie ma każdy człowiek, w tym się rodzimy, całe nasze doświadczenie nas przekonuje, że świat jest realny, że bodźce, które do nas docierają, opisują ten świat, że nasz umysł zasadniczo nas nie myli. To jest jedna rzecz, to mamy wszyscy, czy wierzący, czy niewierzący, czy wierzący w różne rzeczy, mamy to przekonanie. Natomiast chodzi o spójność między przekonaniem, którym mamy, a intelektualnym uzasadnieniem. I właśnie tego się domagałeś. Czy nihilista, ateista, sceptyk ma intelektualne przekonanie, ma intelektualne uzasadnienie, że jego przekonanie jest prawidłowe.
Tak.
I tutaj jest cały problem. Dlatego, że sceptyk ma przekonanie o istniejącym świecie, realnie istniejącym, ale nie może tego intelektualnie uzasadnić. By to intelektualnie uzasadnić, trzeba mieć pogląd teistyczny, a najlepiej teizmu chrześcijańskiego. Dlatego, że wtedy jest pełna spójność. My wiemy, dlaczego nasze przekonanie o istnieniu świata, o tym, że bodźce są prawidłowe, że nasz umysł prawidłowo to przetwarza, jest prawdą. Tylko teizm chrześcijański najpełniej oddaje te nasze wewnętrzne przekonania. Sceptyk nie może tego mieć. Dla sceptyka jest przekonanie, ale nie ma uzasadnienia.
Posłuchajmy drugiej części tego argumentu.
Ludzie funkcjonują w warunkach niepewności. Wszyscy mamy cele, wszyscy mamy problemy, osiągamy swoje cele, rozwiązujemy swoje problemy, używając metod i narzędzi, o których nauczyliśmy się, że działają. Jak nie działają, to próbujemy czegoś innego i tyle. To jest sposób działania ludzi w realnym świecie, a nie w fikcyjnym świecie Stanisława, w którym do działania i myślenia potrzebna jest pewność.
Widzę, że tu jest kontynuowany ten argument w stronę Chochoła. Ja wcale nie domagam się absolutnej pewności. To dziwne, ale ten świat tutaj jest jakiś skontrastowany, realny świat takich doraźnych doświadczeń, lokalnych rzeczy, które sprawdzamy, i mój świat ponoć jakiś urojony, nierzeczywisty.
Rzeczywiście, no tu Karol użył pojęcia realny świat. Skąd Karol wie, że ten świat jest realny? Jeżeli nie próbuje, nie zadaje sobie trudu, żeby intelektualnie to uzasadnić, to skąd on wie, że to jest realny świat? Może właśnie jest odwrotnie. To jego świat jest nierealny, a ten świat, którego ty, Staszku, się domagasz, jest realny, bo ty domagasz się spójnej wizji świata, czyli spójnej intelektualnie z przekonaniami. Myślę, że tutaj Karol troszeczkę za daleko wybiegł i to, co chciał obronić, to tak naprawdę zdegradował.
Tak, zobaczmy, że to prowadzi nas do całej tej dyskusji na temat porównania klasycznej definicji teorii prawdy, czyli korespondencyjnej teorii prawdy, że prawdą jest to, co koresponduje z rzeczywistością, i pragmatycznej.
Ja jeszcze bym tutaj dodał jeszcze jedną rzecz do tego, że problem też w tej dyskusji, pewność, czy istnieje realny świat, czy nie, uzasadnienie intelektualne, polega na tym, że większość ludzi nie poddaje refleksji swoich przekonań. Po prostu przyjmują je za prawdziwe, bezrefleksyjnie. No to jest akurat bardzo łatwe do wytłumaczenia, dlaczego tak jest, ponieważ my rodzimy się w tym świecie. Doświadczamy tego świata od początku. Są nam przekazywane pewne treści, które jeszcze nas mocniej umocowują w tych przekonaniach. Natomiast bardzo rzadko są nam zadawane pytania tego typu, czy rzeczywiście świat jest realny, czy rzeczywiście zmysły nas nie mylą, czy rzeczywiście umysł nas nie myli. Te pytania nam są rzadko zadawane, niektórzy ludzie nigdy się z nimi nie spotykają. Stąd pytanie zadane komukolwiek, czy myśli, że ten świat jest realny, czy on jest prawdziwy, wydaje mi się abstrakcją. Właśnie dlatego, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich pytań.
Tak. Zobaczmy teraz na ten cytat, jeśli chodzi o kwestię teorii prawdy.
To jest jedno ze stanowisk filozoficznych, które Stanisław próbuje nam narzucić. Oprócz korespondencyjnej teorii prawdy, klasycznej, że prawda to jest to, co odpowiada rzeczywistości, są inne, między innymi jest ta, którą Stanisław wspomniał, pragmatyczna, że prawda to jest to, co się sprawdza, co służy rozwiązywaniu problemów.
Tutaj mamy też trochę niedomówienie, dlatego że kiedy rozpatrujemy teorię prawdy, to większość logików, filozofów mówi wprost, że tylko jedna teoria prawdy mówi o prawdzie w sensie takim najbardziej zrozumiałym, czy nie chcę powiedzieć popularnym, bo to jest trochę źle się kojarzy to słowo, ale tak można też powiedzieć. Na przykład Kazimierz Ajdukiewicz uważał, że prawda jest tylko w jednej teorii, właśnie w tej teorii klasycznej, czyli sąd, który odpowiada rzeczywistości, jest prawdą. To jest prawda. Inne teorie prawdy nie mówią o prawdzie w sensie absolutnym, mówią właśnie o czymś, co jest opinią o skuteczności bardziej. Coś, co jest, coś, co można uchwycić realnie, żeby coś sprawdzić. Natomiast one nie roszczą sobie pretensji do tego, że opisują rzeczywistość, tą, która realnie istnieje. One są nazwane teoriami prawdy, ale one nie mówią o prawdzie.
Wydaje się, że te inne teorie powstały jako reakcja na odrzucenie absolutu. I teraz, jak nie mamy absolutu, jak sobie poradzić z kwestią wiedzy, z kwestią prawdy? Dlatego powstają właśnie te pragmatyczne, no to co działa, albo koherencyjna. No weźmy jakąś maleńką prawdę, którą znamy, jeśli ona jest zgodna z drugą prawdą, którą znamy i z trzecią, tworzymy całą sieć. Tylko że my nie mamy, no doświadczeniem bardziej, ale nie mamy żadnej pewności, że żaden z elementów tego systemu odpowiada rzeczywistości, jest prawdziwy.
Bardziej bym powiedział nie prawdą, a doświadczeniem. I tutaj w tej wypowiedzi Karol dotknął czegoś, co jest istotne w tej teorii klasycznej, korespondencyjnej teorii prawdy. Rzeczywiście problem jest w tym, w tej teorii, kto lub co ma zweryfikować, czy nasz sąd, nasza opinia, nasza teza, nasze zdanie odpowiada rzeczywistości. To jest realny problem. I wielu filozofów, którzy zajmują się tym, mówią tak, by sprawdzić, czy mój sąd odpowiada rzeczywistości, potrzebujemy miernika, który zna wszystkie odpowiedzi. I zna te odpowiedzi w sensie takim doskonałym, absolutnym. I tutaj przechodzimy do teizmu, bo tylko teizm mówi, że jest taki uprawdziwiacz, jest taki weryfikator i to jest Bóg. Natomiast jeżeli jest tak, że odrzucamy Boga, tak jak tutaj Staszek powiedział, to rzeczywiście teoria klasyczna na nic nam się nie przydaje. Bo jeżeli odrzucamy jedyny istniejący weryfikator, on musi być absolutny, To nie mamy teorii prawdy, tej klasycznej. W ogóle nie mówimy o prawdzie. Mówimy tylko o tym, co w naszej świadomości jest użyteczne. Coś, co nasza świadomość nam mówi, że jest pożyteczne, korzystne.
Czyli prawda jest wtedy tylko mylącą etykietką.
Ale to już nie jest prawda.
Zobaczmy na następne dwa klipy, które rzucą trochę światła na temat owoców takiego podejścia odrzucającego klasyczną teorię prawdy.
Ja odszedłem od chrześcijaństwa nie dlatego, że uznałem wiarę za nieracjonalną, że przestałem w Boga wierzyć, ale dlatego, że dostrzegłem, że Bóg Biblii jest zły, że nie potrafię takiego Boga wielbić i czcić, a już na pewno nie potrafię zachęcać innych do tego.
Czy uważasz, że to, co zrobił Fritz, niezależnie od układu odniesienia, jest obiektywnie, moralnie złe?
Ja nie wiem, co znaczy obiektywnie moralnie złe. Nie bardzo rozumiem, co to miałoby znaczyć.
Czyli nie wiesz, czy to było złe.
Nie wiem, co to znaczy, że to miałoby być złe.
No i tutaj mamy właśnie praktyczny sposób użycia pragmatycznej teorii prawdy, czyli używamy takich wypowiedzi, używamy takich elementów, które w danej chwili wydają nam się korzystne. W jednej chwili, w jednym momencie Karol mówi, Bóg Biblii jest zły, czyli jednak poddaje ocenie Boga, wie, czym jest zło, no bo żeby powiedzieć, że Bóg Biblii jest zły, no to musi wiedzieć, czym jest zło. A w innym miejscu mówi, że on nie wie, co to jest zło. Dokładnie to jest pragmatyczne, to jest wykorzystanie, właśnie praktyczne, pragmatyczne wykorzystanie pragmatycznej teorii prawdy. Używamy tego, co w danym momencie jest nam najbardziej korzystne. I nie ma to nic wspólnego z klasyczną teorią prawdy.
No więc nie ma nic wspólnego z obiektywną prawdą. Zobaczmy jeszcze na dwa inne fragmenty.
Osoba, która ma to szczęście, że nie jest w żadnej relacji z Jezusem, nie ma tego etapu wstępnego oceniania człowieka. Rozumiecie Państwo? Nie ma tego etapu, nie ma tych norm, na podstawie których miałby ten pierwszy odruch jakiejkolwiek wstrzemięźliwości. Jest tylko dostrzeganie w drugim człowieku wartości. Człowiek, kiedy otrzymuje wiadomość albo wchodzi do wspólnoty, w której czuje się całkowicie kochany, całkowicie przyjęty, bezwarunkowo, bez żadnych warunków wstępnych.
Kontekstem pierwszej wypowiedzi było porównanie chrześcijanina, teisty, do nihilisty. Teista był skrytykowany za to, że upatruje w każdym innym człowieku grzech Adama, ten grzech pierworodny, ocenia wstępnie. A nihilista właśnie ma ten komfort, że tego nie robi. W drugim klipie było ocenienie właśnie wspólnoty chrześcijańskiej, że wspólnota chrześcijańska jest bardzo pozytywną taką instytucją, pozytywną społecznością, dlatego że ludzie przychodzą tam i właśnie są przyjmowani, akceptowani, bez stawiania warunków wstępnych, bez wstępnej oceny.
I to jest ciekawe, to jest opinia pana Karola, który to przeżył. To nie jest z drugiej ręki, z trzeciej ręki, to jest jego własne osobiste doświadczenie, że właśnie tak został przyjmowany w tych wspólnotach. I tutaj dokładnie widzimy znowu bardzo różne użycia tych właśnie prawd pragmatycznych. To, co jest potrzebne w danym momencie, tego się używa. Normalnie byśmy powiedzieli, że to jest sprzeczność albo kłamstwo.
I konsekwencja.
Ale w teorii pragmatycznej nie ma czegoś takiego jak kłamstwo czy sprzeczność, dlatego że tam liczy się to, co działa. Jeżeli w danym momencie zadziała system jakiś, to go się używa. Jeżeli w innym momencie działa coś innego, to go się używa. Można powiedzieć, że jeżeli niewolnictwo przynosiło korzyści gdzieś tam no, w XVIII, XIX wieku, no w XIX już nie, ale w XVII, XVIII w Stanach Zjednoczonych i działało, było prawdą, by można było powiedzieć, że niewolnictwo jest czymś dobrym, bo jest praktyczne, bo jest użyteczne, bo niewolnik przynosił jakieś korzyści. Dzisiaj można powiedzieć, że jeżeli, nie wiem, niewolnictwo seksualne w ISIS, w jakimś czy innych, powiedziałbym, no, w opresyjnych systemach przynosi korzyści, no to jest dobre. To jest właśnie pragmatyczna teoria prawdy.
Zobaczmy jeszcze na trzy inne klipy, które mówią o tym, czym jest fundament chrześcijaństwa.
Tak, ostatecznym argumentem, w cudzysłowie argumentem chrześcijanina jest zawsze groźba lub, jak wolą apologeci, ostrzeżenie przed piekłem. To jest podstawa chrześcijaństwa. Emocje, strach, obawa, poczucie zagrożenia. Wiem z własnego doświadczenia, jaka jest główna emocja chrześcijaństwa. Główną emocją chrześcijaństwa, tak przynajmniej wynika z mojego doświadczenia, nie jest ani strach, ani nienawiść, ani niechęć, ani nic takiego. Z mojego doświadczenia wynika, że chrześcijaństwo jest religią wdzięczności.
Czyli co jest tą główną emocją chrześcijaństwa? Słuchacz może zgłupieć. Czy jest wdzięczność, a nie jest strach? Czy jest właśnie strach, groźba?
To jest też ciekawe, bo przecież między tymi dwoma debatami minął niecały rok. Nawet, no, może 9, kilka miesięcy, no, może 8-9 miesięcy.
Kilka miesięcy.
To jest, pamiętajmy, Karola doświadczenie. I w jednej Karol mówi, że jego doświadczenie jest właśnie takie, że wdzięczność jest tą główną emocją. I kilka miesięcy później mówi, że nie wdzięczność, tylko właśnie strach. I teraz, czy Karol tu mówi prawdę, czy kłamie? No nie, mówi prawdę. On za każdym razem mówi prawdę, ale pamiętajmy, nie jest to prawda w sensie tym klasycznym. To jest prawda pragmatyczna. W tamtym miejscu Wypadało na swoją własną korzyść Karolowi powiedzieć, że to jest prawdą. Natomiast w kolejnej debacie już uznał, że jeśli powie coś innego, będzie bardziej korzystne. Czyli tam mówił prawdę i tu mówi prawdę, ale nie jest to prawda obiektywna. To jest prawda pragmatyczna. Czyli mówiąc językiem popularnym, to jest nieprawda.
Zobaczmy jeszcze raz podsumowanie, jak rozumiana jest ta pragmatyczna teoria prawdy.
Jaka jest wada klasycznej definicji prawdy, tej, którą Stanisław próbuje tutaj nam narzucić jako obowiązek? Że ona jest kompletnie niemożliwa do używania na co dzień. Jeżeli kryterium prawdy jest to, czy moje przekonanie jest zgodne z obiektywną rzeczywistością, to pojawia się pytanie, a jak ja mam sprawdzić, czy moje przekonanie jest zgodne z obiektywną rzeczywistością? Mogę mieć na ten temat jakieś przekonanie, ale jak ja sprawdzę, czy moje przekonanie o tym, czy coś jest zgodne z rzeczywistością, jest zgodne z rzeczywistością? Nie da się tego zrobić. Nie ma wyjścia z tego problemu. Dlatego pragmatyczna definicja prawdy, Stanisław pytał, kto ma zdecydować, kto jest prawdą z punktu widzenia pragmatyzmu. Ja definiuję, co jest moim celem i ja rozpoznaję, ja widzę, czy ten cel osiągnąłem, czy nie. To jest tak proste.
I to jest genialna wypowiedź Karola, genialna w kilku miejscach, ponieważ rzeczywiście wystarczy dodać tylko jedną prawdziwą rzecz, w sensie obiektywnym prawdziwą. Bez Boga Karol ma rację.
Tak.
Jeżeli wyłączymy Boga z teorii prawdy, rzeczywiście klasyczna teoria prawdy jest nieużyteczna. Absolutnie.
Tak.
Nie można powiedzieć, czy mój sąd zgadza się z rzeczywistością, bo kto ma to ocenić?
No musielibyśmy być albo my wszechwiedzący, albo otrzymać objawienie od wszechwiedzącego, którego odrzuciliśmy.
Na jakich warunkach? Chrześcijanin może powiedzieć, co jest prawdziwe w sensie obiektywnym, ponieważ przyjmuje, że istnieje Bóg, który jest bytem doskonałym, absolutnym, wszechwiedzącym, dobrym, wszechobecnym, prawdomównym, który zostawił nam cały zestaw pewników w tekście Biblii.
Prawdomównym.
My więc mamy narzędzia do oceny. Natomiast osoba niewierząca rzeczywiście, tak jak Karol mówi, nie ma żadnych narzędzi do oceny. I dlatego musi posługiwać się inną teorią prawdy. Ale czy to jest prawda?
No właśnie, pod koniec słyszymy, że ja definiuję cel i wtedy ja weryfikuję, czy cel osiągnąłem, czyli czy dana rzecz stała się prawdziwa. W tym momencie, jeśli dotykamy teraz nie rzeczy trywialnych, tylko kwestii etyczno-moralnych, mamy pytanie, czy eutanazja chorego rodzica Kiedy postawię sobie cel uwolnić się od ciężkiej, takiej pełnej trudu opieki nad chorym, obłożnie chorym rodzicem, czy to jest cel, który chcę osiągnąć i w takim razie eutanazja jest rzeczą słuszną, zgodna z prawdą, czy to już jest wystarczające, żeby to zakwalifikować jako prawdę, jako prawdziwe działanie?
W teorii pragmatycznie jak najbardziej. Jeżeli uznamy, że osoba chora, właśnie cierpiąca, już nie przynosi nam korzyści, społeczeństwu, sama cierpi, może nawet nie do końca by chciała jeszcze odejść z tego świata, no ale wszystkie elementy wskazują na to, że najlepiej byłoby, gdyby jej już nie było na tym świecie. Możemy przyjąć, że jest to dobre, prawdziwe, więc możemy to zrobić. My wtedy ustalamy, co jest słuszne. Jeżeli, i tu znowu dam przykład nazistów, jeżeli naziści uznali, że Żydzi i Romowie nie są ludźmi, to było to prawdziwe. Z ich punktu widzenia było to prawdziwe. I teraz idąc dalej, jeżeli posługujemy się pragmatyczną teorią prawdy, możemy dojść do każdych możliwych wniosków. Proszę Państwa, każdych możliwych wniosków. Jeżeli coś dla mnie jest użyteczne i mogę przeprowadzić swój zamiar, to go przeprowadzę. Nieważne, czy to będzie z korzyścią dla wszystkich innych, ważne, żeby to była korzyść dla mnie. Bo tak jak Karol powiedział, ja realizuję cele, ja uznaję, co jest dobre i co jest słuszne.
Czy najstraszliwsze reżimy poprzednich stuleci nie stosowały pragmatycznej teorii prawdy?
Jak najbardziej. Pragmatyczna teoria prawdy jest stosowana nie od dzisiaj, ona jest stosowana od bardzo dawna. Dlatego, że ona łączy się też z naszą chęcią zrobienia sobie jak największego komfortu życia, jak największej przyjemności, czyli można powiedzieć z naszym samolubstwem, z naszym egoizmem. Natomiast ta obiektywna teoria prawdy związana z Bogiem, tym prawdziwym Bogiem, Bogiem Jahwe, Bogiem Biblii, bardzo mocno stoi w kontraście do naszego egoizmu, bo ona zabrania nam pewnych rzeczy. Więc ludzie mają naturalną tendencję do przechodzenia z tej prawdy obiektywnej do prawdy pragmatycznej. Dlatego, że w prawdzie pragmatycznej, jak tutaj Karol Fjałkowski powiedział, my ustalamy, co jest słuszne. Jest to po prostu nam wygodne.
Więc zatem jeśli człowiek chce wyjść z tego zdezorientowania, co jest słuszne, co jest prawdą, powinien wrócić do klasycznej teorii prawdy, bo wracając do tej kwestii, czy uśmiercić nieuleczalnie chorego staruszka, ojca czy matkę cierpiących, kiedy odwołamy się do absolutu, kiedy odwołamy się do klasycznej teorii prawdy, do teizmu, to mamy wyznaczone ramy fundamentalne, absolutne.
Wartość i godność istoty ludzkiej, jaką jest ojciec, matka, nie jest definiowana pragmatycznością, praktycznością, komfortowym życiem bądź cierpiącym życiem, tylko jest definiowana tym, że jest uczynione na obraz i podobieństwo Boga. I zatem jeśli Bóg jest właścicielem życia, my nie mamy prawa dokonać eutanazji, dlatego że Bóg tylko decyduje o tym, kiedy człowiek ma odejść z tego świata. W tym momencie z tego niepewnego relatywizmu przechodzimy do fundamentu, do absolutu, do czegoś, co daje nam pewien pokój i komfort, że robimy słusznie, ponieważ robimy i działamy zgodnie z obiektywną prawdą.
Natomiast kiedy nie przyjdziemy z powrotem do tej klasycznej teorii prawdy, która jest, tak jak już mówiliśmy, związana zawsze z Bogiem, bo musi być ten uprawdziwiacz, ten weryfikator doskonały, i zostajemy przy pragmatycznej czy jakiejś konsensualnej, nie wiem, koherentnej teorii prawdy, one są bardzo podobne do siebie, to w tym momencie wychodzi na to, że prawdziwe jest to, co ustalił ktoś najsilniejszy w danej społeczności czy grupie. Czyli jeżeli mamy dyktatora, który będzie bronił tylko własnych interesów i będzie miał możliwości i powie, prawdziwe jest dzisiaj to, że cały majątek należy do mnie, a wszyscy są niewolnikami, to to jest prawda.
Podobnie w systemach demokratycznych, może już nie najsilniejszy, ale najliczniejszy będzie decydował, co jest słuszne, czy zabrać na przykład fundusze emerytalne obywatelom, czy nie. Kwestia, czy aborcja jest dobra, czy nie. Będzie większość decydowała, ale rodzi się pytanie, na jakiej podstawie możemy twierdzić, że większość ma rację?
Tylko większość to też siła, czyli można powiedzieć ostateczny taki wniosek, pragmatyczna teoria prawdy jest ustalana przez najsilniejszego. On decyduje, jaka jest prawda. I w historii wielokrotnie widzieliśmy takie sytuacje.
Serdecznie dziękujemy za uwagę. Dzisiaj poruszyliśmy tak niewiele. Jest bardzo dużo jeszcze problemów i zarzutów, błędów, które były popełnione w debacie. Zapraszamy do śledzenia kolejnych naszych komentarzy.
Stanisław Sylwestrowicz i Michał Prończuk. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do klikania na YouTubie, podnoszenia tam, zaznaczania łapek i wszystkiego tego, co trzeba zrobić, jeżeli się podobało.
Nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia.